Zmiany powierzchni zabudowy i wysokości poprzez ich zwiększenie, zmiana funkcji czy zmniejszenie powierzchni biologicznie czynnej. Tego chciałby właściciel działek zlokalizowanych przy ulicy Chopina i Sikorskiego. Konkretnie chce rozbudować ośrodek Bursztyn, wyburzyć dom jednorodzinny i w jego miejsce postawić nowy budynek o charakterze turystycznym i sanatoryjno-uzdrowiskowym.
Wnioskodawca po prostu konsekwentnie od dwa tysiące szesnastego, a nawet jeszcze przed szesnastym, kilkukrotnie składał wnioski i po uchyleniu tej uchwały w dziewiętnastym roku również złożył wniosek o zmianę planu dla swoich nieruchomości.
To temat, którym zajmowali się już radni poprzedniej kadencji, którzy ostatecznie nie wyrazili zgody na zmiany w planie, choć trzeba przypomnieć, że większość z nich byłaby możliwa do zastosowania ze względu na przyjęte w dwa tysiące trzynastym roku studium, które znacznie zwiększyło wskaźniki zabudowy dla dzielnicy uzdrowiskowej.
Ja bym apelował do, i do, do szanownej komisji, do, do, do Rady Miasta, żeby przynajmniej na razie wstrzymać się z decyzjami w tym zakresie, dopóki nie opracujemy jakiejś ogólnokołobrzeskiej, ogólnouzdrowiskowej strategii, jak będziemy traktować i ten podmiot gospodarczy, i inne podmioty, które niewątpliwie, stawiam talary przeciwko orzechom, że tak będzie, zaleją nas swoimi wnioskami o rozbudowę swoich nieruchomości.
Tego z jednej strony obawiają się radni, z drugiej wskazują, że zmiany planu powinny obejmować nie tylko wybrane nieruchomości, a cały kwartał.
Wydaje mi się, że, że my jako radni już wielokrotnie mówiliśmy, że wolelibyśmy, żeby takie procesy planistyczne były uruchamiane dla całego kwartału.
Ja również uważam, że takie punktowe rozpatrywanie planów nie jest dobre. Patrząc na mapę, na załącznik graficzny, to co się stanie na zachód jakby i na południe od tych budynków, zacieni kompletnie te domy, które tam stoją. I, i no, uważam, że nie powinniśmy w taki sposób przystępować do procedur planistycznych.
Radni wskazują także na inne zagrożenia.
Biorąc pod uwagę, że wnioskodawca chce zająć działką sklep, który jest obok P S S-u przy ulicy Chopina, nie mamy gwarancji, że <clears throat> zrobi to, co obiecuje we wniosku, czyli że rozbuduje stołówkę, postawi basen i, i tak dalej, czyli infrastruktura taka bardziej techniczna. Mamy jeden kasus, jeden przypadek, ja nie powiem gdzie, żeby nie robić kryptoreklamy, gdzie w poprzedniej kadencji też radni wyrazili zgodę właścicielowi na rozbudowę obiektu i oprócz oczywiście postawienia bazy zabiegowej, nad tą bazą są apartamenty bądź pokoje hotelowe.
Z naszych informacji wynika jednak, że wnioskodawca nie proponował zmian dla działki ze sklepem i jest zdziwiony, że projekt uchwały także to miejsce obejmuje. Ale co ważne, na ostateczną opinię radnych wpływ będzie miało także stanowisko sąsiadów, a to jest negatywne.
Tutaj też wpłynął wniosek mieszkańców, którzy sprzeciwiają się tej coraz wyższej zabudowie i zacienianiu niektórych działek, czy też wprowadzaniu większego, większego ruchu tutaj turystycznego w tym terenie.
Propozycję rozpoczęcia procedury dla wskazanych działek opiniują radni podczas posiedzeń komisji. Negatywne stanowisko przyjęła już Komisja Budżetowo-Gospodarcza. Projekt uchwały trafi na wtorkową sesję.